Witajcie ludeczki, z tej strony SłaWieczny i zapraszam was na kolejny materiał filmowy w moim wykonaniu w grze Broken Ranks na moim druidzie Sławiecznym. Tym razem ogarniemy kolejne zlecenie, które możemy znaleźć w grze, a jest to zlecenie na zabijanie kościotrupków. A konkretnie jest to zlecenie o nazwie Przeszkoda, którą bierzemy na bagnach, tu gdzie wiedźma Hobel, i bierzemy ją od imperialnego rycerza. Albo żołnierza, jak kto woli, a konkretniej od Huvana, na którym, jak widzicie, świeci się niebieski znacznik zleconka. Huwan, przechodź, nie krępuj się. Jest tu coś do roboty? Nie. Albo, a w sumie miałbym prośbę. Moja ukochana chce mnie tu odwiedzić, no i ja chcę, żeby ona odwiedziła mnie. Problem w tym, że kiedyś szkielety tak bardzo ją nastraszyły, że do dziś się ich boi. Pozbądź się chociaż części z nich, to sypnę groszem. Ja niestety nie mogę się stąd ruszyć, bo służba. Musicie bardzo kochać, skoro chcesz, skoro chcę przyjść na te bagna. Pomogę wam. Wymagany poziom trzynasty. I dostajemy zlecenie Przeszkoda. Strażnik Huwan chce się spotkać ze swoją ukochaną, jednak na drodze do ich szczęścia stoją szkielety. Zlecił ci więc zmniejszenie populacji nieumarłych. Zabij kilku nieumarłych, by Huwan mógł spotkać się ze swoją ukochaną. I mamy do upolowania szkielet, szkielet mag, kościej, upadły wojownik, upadły łucznik lub upadły strzelec. Dwunastu takich właśnie mobków. I możemy to zrobić albo tutaj na bagnach, gdzie stoją dwójeczki i na spokojnie możemy pyknąć sześć dwójeczek, albo, jeżeli chcecie, możecie iść w lewo na podzamcze. Jeżeli bijecie szkielety na podzamczu, to również zalicza się do zlecenia, a trzeba pamiętać, że tam są i grupki piątek. Jeżeli czujecie się na siłach albo macie większy poziom, możecie iść po prostu na podzamcze, a szybciej wam to pójdzie. My jesteśmy tutaj blisko Huvana, więc sobie na spokojnie pobijemy szkieleciki dwójeczki. Musimy wtedy ubić ich po prostu sześć grupek po dwa. Da nam, da nam to oczywiście dwanaście. I jak widzicie, po dwóch grupkach damy sobie odpoczynek, bo już mamy połowę many i troszkę kondy nam zeszło. I na spokojnie mamy już jedną trzecią zadania zrobioną. Tutaj mamy kolejne dwa, tu kolejne dwa, one dosyć szybko się pojawiają. A że są po prostu blisko, to nam szybko po prostu idzie.
I tak jak widzicie w podpowiedzi, można bić wszystko to, co jest szkieletem. I wszystkie profesje też szkieletów. A tutaj był na przykład upadły strzelec w tej grupce. Mamy na to zadanie pół godzinki, ale jak widzicie spokojnie je można zrobić szybciutko w parę minut. Szczególnie jak jesteśmy troszkę wyższym levelem. Co prawda jest to zlecenie na poziom trzynasty, ale tak jak mówię, robiliśmy główną fabułę, questy główne i po prostu skupiłem się na tym. Podszedłem troszkę z levelem do góry, do przodu i teraz jak już mamy zrobioną główną fabułę prawie całą, to można wrócić do tych zadań, do zlecek pobocznych i do, znaczy do questów pobocznych i do zleceń. I została nam ostatnia dwójeczka, szkieleciki. O, i na koniec jeszcze krytykiem ładnym potraktowaliśmy pana szkieleta strzelca. Odpoczniemy i w pełni naładowani możemy iść tutaj do Huvana, który stoi wyżej i można oddać zleconko. Mamy dwanaście na dwanaście, przeszkoda. Wszystkie upolowane. Wykonałem zlecenie. I dostaliśmy znowu doświadczenie, złoto i również piętnaście minut cooldowna na kolejne zlecenie. Czyli większość tych zleceń na w Alarilu, na, przepraszam, w Trentis przed wejściem do Alarilu, to po prostu daje nam piętnaście minut na cooldown, także można je bardzo szybko i często robić i w ten sposób nabijać sobie i doświadczenie, i zawsze troszkę złotka wpadnie. Dlatego jak widać szybkie, kolejne szybkie zlecenie. Dziękuję Wam za oglądanie, moi drodzy, i zapraszam Was do następnych filmików i do następnych zleceń, questów i kontynuujemy przygodę na Sławiecznym. Dlatego dziękuję póki co, dobranoc ludeczki i do następnego.